No i widzowie, wróciłam. Jak widzicie, złożyłam drugiego smoczego mecha, jak widzicie. I widzowie, zrobimy tak, że po prostu ja zrobię ten odcinek na dwie części z tego widzowie względu. No bo po prostu tamten już jest długi, widzowie. I po prostu, żeby nie było kłopotu z wysyłaniem, to zrobimy, widzowie, na dwie części. Jak coś, to chyba burza jest, to musimy jakoś wytrzymać. No i mam tego smoka mecha. Też jest super, też ładnie to wygląda, tylko po prostu on jest bez ten. No i jak widzicie, zostało jeszcze tyle części. No jak mówię, na pierwszym, no to pierwszy po prostu smok, po prostu ten. I powiem wam tak, że jest też uroczy. No i widać, że tylko do niego pójdą prawie w sumie 4 naklejki, bo później jeszcze <laughs> ten mówię, patrzę tak, mówię 4 naklejki. No i sobie to jest ten. No i zapomniałam, widzowie, jak tutaj zawsze widzimy, że tutaj nie wiem, czy ja czytałam te wszystkie oczywiście wymowy, ale to może jak złożę ostatniego, to sobie zajrzymy, ok? Bo chyba tych rozmów, tych wszystkich chyba nie spojrzałam i no, albo wy spojrzycie, a ja wam nie przeczytałam. Nie wiem, no to jest drugi model, możecie ocenić, jak wam się podoba, bo mi też nawet spoko. No to co, ja składam ostatniego, oczywiście ostatnią budowlę, przepraszam, nie mogę w ogóle dzisiaj coś nie myślę. Oczywiście ostatnią budowlę, no i co? To co, ja z ostatniego składam smoczka, no i oczywiście widzimy się za niedługo. No to co? Na razie. W sumie to do zobaczenia bym powiedziała, nie na razie. No i witam z powrotem, widzowie. Ułożyłam ostatni model i będzie ostatniego smoczka, smoka zła. No i tak wygląda. Zostało jakby tyle jeszcze elementów, bo tutaj nie potrzebuję ten smok, widzowie, nóżek. No i ten. Zaraz, oj, jak widzicie mi element, to poczekajcie, poprawię go. No i powiem Wam oczywiście, jak to wygląda moja recenzja. O, już musiałam coś tam po prostu poprawić. Poczekajcie, już mu tutaj wsadzam. I powiem ostateczną po prostu recenzję, czy widzowie warto tą książkę widzowie kupować, czy nie.
No i tak, smok tak wygląda. No też jest taki piękny. Bym powiedziała trochę podobny do pierwszego smoka, tylko po prostu nie ma ten nóżek. No i widzowie, wymyśliłam, jak on na przykład mógłby sobie siedzieć, no to coś takiego, że skrzydła tak i ten smok zła na przykład się na kogoś czai. Głowa bym powiedziała prawie taka sama, bo widzowie się nie różni, ale po prostu tył ciała inaczej. No i po prostu chyba dlaczego smok zła, no bo ma tutaj widzowie kolce, no i tutaj bronie, jakby powiedziała, takie jego ten pazury wielkie, żeby się bronić. No i dla mnie no smok fajny. No i wam pokażę, nie wiem czy widzowie, no wam przeczytam wszystkie, na przykład ten, tu sobie nie odstanie. Będziemy od początku patrzyli jakby co mówią nasi ninja, bo nie wiem czy wszystkie wam przeczytam. Oczywiście jak coś to wszystko czytam na początku filmu, w sumie prawie początku. No i tutaj zapomniałam, nie wiem czy wam czytałam tutaj na przykład wypowiedź Lloyda. No to przeczytamy. Kto ma najwięcej smoków żywiołów? Ręka do góry. Jestem jedynym mistrzem żywiołu, który może przywołać dwa. Złotego smoka i smoka energii. No ciekawie Lloyd. No i tutaj oczywiście w każdej tej książce jest ten. Jeśli nie widzicie tego pudełka, no bo widzowie oczywiście ja ten. No i mamy tutaj jest ten. I tu mamy Kola, który mówi: mistrzowie żywiołu mogą przywołać smoka, gdy pokonać swój strach. Mój smok pojawił się, gdy przestałem się bać duchów, pająków i ślimaków. To chyba już czytałam. Lloyda na pewno wypowiedź. No i tutaj mamy wszystkie, no to ja to chyba czytałam. Ten, bo mi się przypomniało, że o Lloydzie chyba nie czytałam. Zadania już wam mówiłam, ja to sobie na spokojnie później po odcinku sobie pooglądam. Tu Jay co mówi? Kto jest najlepszym projektem smoczych mechów? Ja, bo już zapomniałam na bez sterty złomu. No i mamy tu. No i tutaj Cole. Zbudowałem mecha zaprojektowanego przez Jaya. Najlepiej wygląda jak prawdziwy smok. Kilku rzeczy dało się nabrać. Ale to po prostu ten. Mój koniec smoczy mech będzie miał maszynę sprzedającą pierogi. No i chyba mi się wydaje, że to wszystko. No i widzowie, przechodzimy chyba zaraz do całkowitej. A, tu Zane. Gdy zawładnęła mną przemoc żywych. Aha, to już widzowie to czytaliśmy. To chyba tylko nie czytaliśmy naszego oczywiście Tenka. Ja też czytaliśmy. No to przechodzimy do całkowitej recenzji. No i tutaj się te naklejki. Zobaczymy. No i widzowie, oczywiście biorę widzowie się tą grubszą, bo widzowie tutaj się sobie to pochowało, to sobie tak postawimy. No i widzowie tak, całkowita moja recenzja.
Na przykład ze smoczkiem widzowie. Budowle sobie, te modele są same sobie dobre. W sumie naprawdę dla mnie ładne są, tylko widzowie minus z tego względu, że no jak chcemy coś odbudować, to ja musiałam segregator, bo widzowie miałam kłopot później na przykład pierwszego smoka zniszczyć, bo musiałam, nie chciałam paznokci sobie złamać, no i musiałam użyć, bo niektóre elementy nie chciały się na przykład odczepić, no to trzeba było pomocą. I to powinni dać jakiś mały segregator, żeby na przykład albo taki większy, jakiś kolorystyczny, żeby sobie pomóc. Druga sprawa, no to widzowie tak to, że no wiadomo było, że coś by sadzili, żeby podtrzymać, żeby było to na widoku te klocuszki. Ale no na przykład pierwsza cena. Dla mnie cena no trochę pierwsza, no taka normalna, no to trochę bym powiedziała przerażająca, no bo dostajemy tutaj widzowie w sumie, no klocków dostajemy nawet sporawo, nawet tu nie piszą ile, ale no dla mnie ten. No i po pierwsze, no dostajemy taką, na przykład myślimy, że to jest taka widzowie wielka książka i w środku po prostu ten, a to po prostu mamy taką mini książeczkę, no i po prostu to jest po prostu taka obudowa do tej książki. No to troszeczkę. No i druga sprawa z naklejkami. Z tego względu, że no tak, jak na przykład przykleimy na tego smoczka na przykład te naklejki, co potrzeba. No i później piszą, że na przykład nie możemy na przykład odkleić. No i dla mnie to jest takie dziwne, no bo ja na razie tak. Sam sobie na przykład bez tych naklejek też dla mnie świetnie wygląda, bo biało i tak nawet też dla mnie jest piękne, nawet bez tych naklejek. Ale widzowie, no dla mnie no to na przykład powinni dać tu nawet powiedzmy więcej klocków, nawet powinni, że z tego na przykład można sobie aż dwa smoki, że na przykład tu dostaniemy dwa takie pudełeczka powinniśmy dostać, tych na przykład, no i na przykład no budować z tego nawet dwa, trzy modele w jednym, ale powinno na przykład, że dwa, no i na przykład możemy zbudować, tak? No rozumiemy, że no tutaj z jednego można trzy budowle zbudować, no ale dla mnie powinni dwa. No i na przykład tak, tutaj nie jest po prostu, na przykład tutaj widzimy, wiemy, że to do zadań. Tutaj też. Chyba te na górze, no chyba też są do zadań. I tu się zaczynają te naklejki. No i tu możemy wybierać, jakie chcemy, tak? No i to jest do tego smoka, co mamy teraz zbudowanego. I widzimy, aż 7 naklejek idzie na niego. No i tutaj mamy na przykład tego, no na przykład na tego wielkiego, co pierwszego dostajemy, to zobaczcie, ile naklejek dali. Tylko takie komplety.
No i widzowie, no to jest skompletowane. Tutaj jest do tego, a tu jest tylko do tego. To jakbym powiedziała, widzowie, że najwięcej naklejek poszły na tego mecha, widzowie, i poszło chyba na te... Albo nie, tu można zgubić trochę z tym naklejem. Powiedzcie dlaczego, bo powinni tak zrobić, że no oświadczyć, które naklejki są do którego, tak? No bo nie każdy będzie wiedział, bo na przykład weźmie, no w sumie na przykład tu mamy jakieś komplety utworzone do tego smoka na przykład. Tu mamy utworzone komplety do tego, no i tutaj jakby się zaczynają, widzowie, te naklejki, tak? No i tu na górze mamy już tego smoka i tego już tego zła, no i tu też mamy jakby stworzone. A tutaj widzowie już są takie, nie wiem, pomieszane, bo tutaj mamy już do tego pierwszego, do tego drugiego, no i wiecie, więcej widzowie poszło tych naklejek do zadań, bo w sumie zadań powinno być troszeczkę mniej. No nie tak, że ja jestem przeciwko zadaniom, bo czasami no przynajmniej pomyślimy coś, nie będziemy siedzieć w internecie tak za bardzo, bym powiedziała. No nie wiem, jak uważam. Cenowo no to dla mnie powinno to kosztować powiedzmy całość, na przykład normalna cena 50, a na przykład taniej powinno kosztować to powiedzmy 40 zł, bo tyle bym nie dała. No tak sam jest smoczek, że no naprawdę elementy, że ten. Ja widzowie, dla mnie na razie niech zostanie, dla mnie na razie zostawię sobie go białego, bo dla mnie jest piękny i szkoda mi go po prostu niszczyć. No w sumie go tak zbuduję sobie na przykład na tego pierwszego, ale no nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, jak wy sądzicie, czy to kupujecie, czy macie już to w kolekcji, na przykład. A no i tak, jeszcze jeden minus, bo jak przykleimy, to później jak tam na początku, no to nie możemy przykleić, no wiemy, no ale na przykład ktoś przyklei tak bardzo ładnie, na przykład ja no to tam uklejam bardzo ładnie i na przykład no nie wiadomo później jak to jest, na przykład jak ktoś przyklei kilka naklejek, no to na przykład na tego całkowitego, no to później nie wiadomo, jak rozbierzemy i na przykład budujemy drugiego mecha, no to wiecie, nie wiem właśnie, czy później da się coś tu ułożyć. Właśnie nikt tego nie rozumie. Bo na przykład ten element jest tylko do dwóch smoków. No i na przykład jak tu przykleję, no to jakby później odkładamy, no i ten element nie przydaje się później, bo na przykład chcemy jakiegoś innego smoka. To jest moja, widzowie, całkowita ocena. No tak jest, widzowie, dla mnie ładne, no klocki dostajemy fajne, no dla mnie no zbudowanie no takiego smoczka, no to ładne. Naklejki spoko, zadania, no i informacje też są fajne, no i tam ludzie też takie jakby dali fajne pomysły, jak na przykład chcemy rozbudować bardziej naszego smoczka. No to super. No to co, ja z wami się żegnam. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No to co, ja na razie.